Zadanie jedenaste. Na rysunku przedstawiono fragment paraboli, która jest wykresem funkcji kwadratowej f. Ta parabola przecina oś O Y w punkcie zero, dwa i to jest ten punkt tutaj, a jej wierzchołkiem jest punkt o współrzędnych jeden i cztery, czyli to jest ten punkt, który znajduje się w tym miejscu. Pytanie drugie do zadania jedenastego brzmi następująco. Wyznacz wzór funkcji f, zapisz obliczenie. I teraz tutaj warto byłoby zwrócić uwagę na to, że my mamy podane współrzędne wierzchołka tej paraboli. Co to znaczy? To znaczy, że my możemy wykorzystać postać kanoniczną funkcji kwadratowej. I postać kanoniczna wygląda następująco. A razy x odjąć x wierzchołkowe do potęgi drugiej odjąć y wierzchołkowe. W niektórych materiałach, w niektórych źródłach x wierzchołkowe jest oznaczone literką P, natomiast y wierzchołkowe jest oznaczane literką Q. To nie ma znaczenia, jak to sobie oznaczymy, chodzi tutaj o ideę. W związku z powyższym teraz pod x wierzchołkowe podstawiamy jedynkę, natomiast pod y wierzchołkowe podstawiamy czwórkę, uzyskując tutaj f od x, które jest równe a razy x odjąć jeden do potęgi drugiej i tutaj musimy zmienić znak na przeciwny, będziemy mieli plus cztery. I teraz brakuje nam jeszcze tylko i wyłącznie a, ale musimy tutaj też zwrócić uwagę na to, że mamy podane współrzędne tego punktu, które należą do wykresu tej funkcji. To jest pierwsza rzecz. A drugą rzeczą, o której musimy pamiętać, to jest to, że parabola w tym przypadku jest opisana następującym wzorem. Y równa się x odjąć jeden do potęgi drugiej dodać cztery. I mając współrzędne tego punktu, możemy je podstawić. Otóż tutaj będziemy mieli współrzędną x-ową, tutaj współrzędną y-ową, co oznacza, że y możemy podstawić pod dwójkę, natomiast x możemy podstawić, czyli zero możemy podstawić pod x tutaj. W związku z powyższym my otrzymujemy tutaj dwa, które jest równe a razy zero odjąć jeden do potęgi drugiej plus cztery, czyli dwa jest równe a razy minus jeden do potęgi drugiej plus cztery, co oznacza, że dwa jest równe, po prostu mamy samo a. Dlaczego? Dlatego, że minus jeden do potęgi drugiej to jest jeden, jeden razy a to jest a. W związku z powyższym mamy tutaj, tak jak powiedziałam, samo a i plus cztery przepisujemy bez zmian. Równanie to teraz zamieniam stronami i z takiej postaci ja wyznaczę a, czyli będziemy mieli a, które jest równe, no właśnie nie cztery, tylko oczywiście dwa odjąć cztery, co oznacza, że a jest równe liczbie minus dwa.
Możemy zatem już teraz zapisać wzór tej szukanej funkcji i to będzie f od x, które jest równe minus dwa razy x odjąć jeden do potęgi drugiej plus cztery. No tutaj my nie jesteśmy proszeni o to w tym zadaniu, żeby przedstawić w konkretnej, w jakiejś konkretnej postaci wzór tej funkcji. W związku z powyższym moglibyśmy zostawić po prostu postać kanoniczną, albo dodatkowo jeszcze możemy przekształcić postać kanoniczną do postaci ogólnej i w tym celu musimy rozwinąć ten nawias, korzystając tutaj ze wzoru skróconego mnożenia. Chodzi dokładnie o kwadrat różnicy i ten wzór tutaj zapiszę z boku w sposób symboliczny. A odjąć b do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo co a kwadrat odjąć dwa razy a razy b i dodać b do potęgi drugiej. I na podstawie tego wzoru skróconego mnożenia tutaj możemy zapisać, że uzyskujemy f od x, które jest równe minus dwa razy x kwadrat odjąć dwa x plus jeden dodać cztery. No i teraz zawartość tego nawiasu wymnożymy sobie przez liczbę minus dwa, uzyskując dzięki temu f od x, które jest równe minus dwa x kwadrat dodać cztery x odjąć dwa i dodać cztery. W kolejnym kroku musimy dokonać redukcji wyrazów podobnych, czyli tutaj tych wyrazów wolnych, resztę przepisujemy bez zmian, uzyskując f od x, które jest równe minus dwa x do potęgi drugiej plus cztery x i dodać dwa. Czyli możemy jako odpowiedź zostawić albo taką postać kanoniczną, albo postać ogólną funkcji kwadratowej.